To, żebyśmy trwali w kompleksach, jest na rękę przede wszystkim tym, którzy żyją na wschodzie i na zachodzie. Na zachodzie, dlatego że ten kompleks, który jest Polakom wtłaczany i który Polacy często podzielają ze względu na dekady upokorzenia komunistycznego, na biedę, problemy lat 90., ten kompleks jest oczywiście na rękę Berlinowi, który chciałby, żebyśmy tylko w tym rydwanie niemieckim uczestniczyli polityczno-gospodarczym i nie mieli żadnej samodzielności. Ten kompleks wynikający ze strachu, z okresu sowieckiej dominacji, z okresu zaborów, ten kompleks z kolei strachu przed Rosją, przed rosyjską potęgą, przed rosyjskimi zbrojeniami, przed rosyjskim atomem, przed rosyjskimi zdolnościami wojskowymi jest również rozgrywany przez imperium na wschodzie.